Jestem dorosła i mogę wydawać moje dorosłe pieniądze na to chcę. Jestem też głodna i dlatego zrobimy to. To powinien być drugi najprostszy zestaw z tych, co sobie kupiłam, więc otwórzmy. Ładnie pachnie gumą balonową. Okej, tak, to jest po prostu to samo co poprzednie. W sumie tak dosłownie 1 do 1, bo mamy posypkę. Tym razem nie kupę. Jak to sprytnie otworzyć? O Jezu, ale to się klei. To... Wow! To jest taka kwaśna wiśnia albo czereśnia, to słodkie, to ma tyle cukru, Boże. Ja nie lubię przyjmować tyle cukru. Nabijamy na patyczek. Okej, to jest miękkie. Wkładamy. Wow. Nie jest cukiereczki. To jest naprawdę sam cukier, w sensie jest naprawdę dobre. Bez cukierków. To nie ma praktycznie w ogóle smaku, ale to w przeciwieństwie do kupy jest naprawdę wow. Widzowie, czy polecam taki zestaw? Nie. Ale zaspoileruję Wam, że te inne zestawy, które sobie kupiłam, <coughs> na przykład jest slime do zrobienia, było takie jakieś kuleczki dziwne. No cóż, było przednio. Szkoda, że tak szybko się skończyło.